Bijemy brawo, prawda? Jak wychodzi artysta, bijemy brawo, artysta się kłania, zagra nam albo zaśpiewa i później jak się artysta kłania, to my również bijemy mu brawo, klaszczemy, prawda? Będziemy wiedzieć, bo dzisiaj to będzie taki prawdziwy, prawdziwy, najprawdziwszy koncert. I na tym koncercie też bardzo cichutko wy zachowujecie jako publiczność. Chyba że ja was o coś będę pytała, to w takim razie nie mówimy wszyscy razem, tylko się ładnie i grzecznie zgłaszamy. Dobrze? Dzisiaj wiecie, co to jest? Jak się to coś nazywa? Proszę?
Fortepian.
Fortepian, bardzo słusznie. Nie jest to pianino, ponieważ pianino zazwyczaj stoi u nas przy ścianie i zajmuje mniej miejsca, prawda? A to jest fortepian i na fortepianie bardzo ładnie umie grać uczennica pierwszej klasy naszej szkoły, Lenka Muchowicz. I gramy na fortepianie, ktoś zauważył? W jaki sposób? Nogami.
Kapeli w głosie, dawaj.
Tak, a czym dokładnie?
Paluszkami nie odważnie. Naprawdę nie odważnie.
Paluszkami, dokładnie. Na fortepianie gramy paluszkami, paluszkami, dotykając klawiszy, ponieważ
Odważnie, przecież ty znasz się.
To klawisze, tak? Te klawisze uruchamiają takie malutkie młoteczki, które uderzają w struny i pojawia się wtedy dźwięk. Jeszcze fortepian ma taką obudowę, taką skrzynię, takie przepiękne coś. Wiecie, jak to się nazywa? Skrzydło. Podobne do skrzydła? Podobne, prawda? Nie bardzo. No może musimy troszeczkę swoją wyobraźnię uruchomić. A żebyście mogli tą wyobraźnię uruchomić, to ja zapraszam na scenę Franka Buranka z drugiej klasy, żeby Franuś nam zagrał pajacyka. My posłuchamy, czy ten pajacyk będzie smutny, czy wesoły, czy będzie skakał, czy będzie siedział, czy będzie się przewracał. Zapraszamy brawami. Powiedz mi proszę, czy ty lubisz grać na fortepianie? Tak. A dużo trzeba się uczyć, żeby grać na fortepianie, czy od razu tak samo wychodzi?
Nie, trzeba się uczyć.
Trzeba się uczyć. A ile dziennie trzeba się uczyć?
Godzinkę.
Z godzinkę dziennie trzeba się uczyć, żeby tak ładnie tego pajacyka.
Przynajmniej ja godzinkę.
Ty godzinkę. No proszę, bardzo ładnie. A dzieci niech nam powiedzą, czy ten pajacyk był wesoły, co robił, skakał, czy chodził? Jak? Skakał. A wesoły był czy smutny?
Wesoło.
Wesoły, czyli muzyka nam może opowiadać różne historie, prawda? Tutaj słyszeliśmy tego pajacyka, który sobie skakał ładnie, a teraz usłyszymy historię, którą nam opowie siostra Franka, Klara. Pytam się, Klary, jak ty uważasz, jaka była ta balada? Czy ona jest wesoła, czy ona jest smutna, czy ona jest wesoła?
A nie jest czasami taka troszeczkę groźna, nie wydaje ci się? Nie, nie wydaje się. Ty uważasz, że wesoła. Wy też tak uważacie?
Tak.
Tak, dobrze. To brawa dla Klary. Słuchajcie.
Można grać we dwójkę.
Można grać we dwójkę? A kto jeszcze tak uważa? Tak, no widzę, że dosyć dużo dzieci tak uważa, że można grać we dwójkę. Widzę, że tam taka dwójeczka rodzeństwa, siostra i brat też tak uważają. To może nam pokażą, jak się gra we dwójkę na fortepianie? Tak?
Mojej nie
No już tutaj jest las rąk. Dobrze, to dziewczynka tutaj w środku. Skrzypce! Anusia, a ja cię poproszę, żebyś ty tutaj stanęła, stań tu na podwyższenie, tak pokaż skrzypeczki, weź je tak, o, żeby wszyscy widzieli. Słuchajcie, a nie wydaje wam się, że one są takie zupełnie malutkie, te skrzypeczki? Powinny być większe?
Tak.
Tak, prawda? Jak widzieliśmy skrzypce, to były większe. Anusia, a te skrzypeczki to jest jedna, wiesz? Pani może wie, nam podpowie? To jest 1/8, tak się nazywają.
Pizzicato.
Pizzicato, czyli możemy grać albo smyczkiem, ale poradzimy sobie również bez smyczka na skrzypcach, grając pizzicato. Powiedz mi, Anusia, a ty wiesz, że skrzypce mają głęboko, głęboko schowaną coś w środku, coś schowanego? Wiesz? Nie, nie wiesz. Wiesz, że skrzypce mają duszę? Tak. Każde otworki, przez które je można, jeżeli tak się dobrze, dobrze przypatrzeć, można ją zobaczyć. Ale dzisiaj jeszcze będzie jeden instrument, tylko wam powiem, który też będzie miał duszę. Dziękujemy bardzo Anusi.
Chłopacy się zgłaszają.
Wiolonczela.
Wiolonczela, prawda? Jest podobna do skrzypiec? Tak, prawda? Ale jest większa od skrzypiec. I gramy na wiolonczeli, jak widzieliście, na siedząco. Również gramy przy pomocy czego? Smyczka, już wiemy, tylko że ten smyczek będzie troszeczkę większy niż ten. Z czego się ta wiolonczela nam składa? To jest całe to duże? Głośno, pudło rezonansowe, tak? To są już wiemy, może dzieci wiedzą? Ile jest tych strun? Tak samo jak w skrzypcach? Tak, dobrze. O. Brawo, brawo, bardzo była smaczna ta nasza czekoladka. Ja bym poprosiła Zuzię, żeby Zuzia nam pokazała ten flet, jak on wygląda. O właśnie, troszeczkę bliżej. Powiedzcie mi, jak gramy na flecie? Co robimy z tym fletem? Wiecie? W jaki sposób gramy na flecie? No dziewczynka wie? Co robimy?
Gramy.
Ale jak gramy?
Dmuchamy.
Dmuchamy, dokładnie, we flet dmuchamy. Ale jeszcze oprócz tego coś robimy?
Naciskamy klawisze.
Naciskamy takie klawisze, a jak się nazywają te klawisze? Klapki. To są klapki, prawda? A gdzie dmuchamy? Tutaj jest taki otworek, jak się nazywa ten otworek? Ktoś wie?
Ustnik.
Ustnik. No, widzę, że panie tam dzielnie pomagają, wspierają swoich podopiecznych. <laughs> Tak, czyli dmuchamy, to powietrze się w ten sposób tutaj dostaje i wydostaje nam się przez ten otworek, tak?
Nie uciekajcie, nie uciekajcie, nie uciekajcie. Powiedzcie mi, czy długo już się znacie?
Bardzo. Tak.
Bardzo?
4 lata.
4 lata. A do której klasy chodzicie?
Do czwartej.
Do czwartej. Ale widzicie, one grają na różnych instrumentach, prawda? I są dwie koleżanki, przyjaciółki, które się bardzo lubią. A jak długo gracie razem w duecie?
No, w tym miesiącu zaczęłyśmy.
Tylko jeden miesiąc razem grają, ale jak ładnie, prawda? Tak. Dobrze, dziękujemy jeszcze raz brawa. No i słuchajcie, no już po troszku zbliżamy się do końca naszego koncertu. Ja bym chciała tutaj jeszcze Wam zaprezentować jeden duet. Dziewczynki, które grają na fortepianie na cztery ręce, ponieważ to się w ten sposób nazywa, czyli we dwójkę, już raz słyszeliśmy. Na pewno to dziewczynki troszeczkę starsze, które też się bardzo lubią i też się bardzo, bardzo długo znają.
Piosenka jeszcze.